Kolejna nowa droga na terenach wiejskich dzięki Rządowemu Funduszowi Rozwoju Dróg. Droga finansowana w 60%. W tym wypadku jest to ponad 350 tysięcy złotych. Ja jako wiceminister rolnictwa cieszę się, że powstają nowe drogi w wioskach, na terenach wiejskich, które służą mieszkańcom wsi, służą rolnikom i to dzięki funduszom rządowym. Dotychczas nie było takich możliwości, aby gminy wiejskie, takie wioski jak Grochowy, doczekały się nowych dróg. Teraz rządowe fundusze, te drogowe, umożliwiają tego typu inwestycje i to bardzo dobrze, bo wszędzie żyją Polacy, wszędzie żyją nasi obywatele, wszędzie mieszkańcy potrzebują lepszego komfortu życia. My w sposób zrównoważony im to zapewniamy. Bardzo dobrze, że ta droga tu powstała i będzie służyć mieszkańcom wsi Grochowy, mieszkańcom gminy Rychwał. Ja gratuluję i pani radnej, i panu burmistrzowi i cieszę się wraz z nimi z tej inwestycji.